Chciałbym Was zaprosić na dzisiejszą premierę, czyli Hop Sasa Double e, Polish I P A na chmielu Zombie i Amora Preta. E, mamy też Chudec Black Barley Pilsa, e, piwo z pradawnej odmiany jęczmienia, które robimy jako jedyni na świecie. Mamy ziarno e, odbudowane przez e, naukowców.
Cześć. Dzisiaj w Samych Kraftach mamy e, kranoprzejęcie Alebrowaru.
Cześć Wam, Arek.
Cześć, cześć Arku. Po, powiedz, co tam do, do, dobrego przywieźliście.
Przywieźliśmy nasze czołowe piwa. Przede wszystkim zacznę od premiery, czyli imperialna Hop Sasa na polskich chmielach od Pawła Piłata, który gości, które, które te piwo dzisiaj gości na kranach. Przywieźliśmy nasze piwo europejskie, zrobione według nas, według prawideł sztuki. Mam nadzieję, że wszystkim będzie smakowało. Czterdzieści pięć plato, siedem i pół procent alkoholu. I oczywiście przywieźliśmy nasz czarny konik, czyli piwo z czarnego jęczmienia, tak zwany Hudelback Barley, uwarzony z ziarna, które było uprawiane dwanaście tysięcy lat przed narodzinami Jezusa Chrystusa. Teraz serwujemy deser piwny, połączenie Milk Stouta, czyli naszej mlecznej krowny, ze specjalnym musem kawowo-piwnym.
Żaden z nas w to nie wierzył. Uznawaliśmy Arka za marzyciela, ale to wyszło bardzo dobre.